Jeśli chcecie zobaczyć prawdziwą przemianę, to trzeba dobrze przygotować twarz. Nawilżona skóra jest szczęśliwa. Widzicie, jak dobrze idzie? Teraz pora na podkład. Oczywiście kryjący. Nadszedł czas na odrobinę magii. Postawcie na szersze brwi. Poświęćcie odrobinę uwagi nosowi. Uuu, jak dobrze się blenduje. Ładnie, prawda? Piękne rzęsy, kochana. Podkreślmy je odpowiednim cieniem. To samo z ustami. Odrobina różu potrafi wiele zmienić. Co za piękna twarz! Dzięki właściwym akcesoriom dokonamy prawdziwej przemiany.
Hmm, co by tu narysować? O, Bagi! Będziesz mi pozować. Nie ruszaj się. I jak ci się podoba? Nieźle, co? Udało mi się oddać twoje oczy.
Cześć, skarbie.
To dla mnie?
Myślę, że ci się spodoba.
Jak miło! O, wow! Kocie uszy! Super! Zaraz. Jesteśmy jak bliźniaki, Bagi. To takie słodkie! Kocham cię! Zaraz wracam.
Nie ma sprawy. O, chyba ktoś dzwoni. No hej. Aha, jasne.
Mamo, zobacz! Jestem kotkiem!
Och, urocze.
Nie! Moje kocie uszy! Kompletnie zniszczone! A takie były ładne! Co za bezsens! I co ja teraz zrobię?
Och, nie przejmuj się, Ashley. Chyba wiem, co możemy zrobić. Wystarczą nam do tego twoje śliczne włoski. Zaczniemy od niewielkiego warkoczyka z jednej strony i takiego samego z drugiej. Lekko go zegnę i przypnę spinką do włosów. Jeszcze druga strona. No, jaki słodki kociak z ciebie.
Daj zobaczyć. Wow! Wyglądam jak kotek! Znowu jesteśmy tacy sami, Bagi. Teraz już zawsze będę nosić tak włosy.
Ta gra jest nudna. Chcę zrobić coś ciekawego. Hmm. Czy tu w ogóle ktoś jest? O, ale pięknie fruwa. Hej, poczekaj! Nic ci nie zrobię. Zatrzymaj się! O, rety. O jejku, co za widok. O, nie, wracaj! Ha, w końcu cię mam. Nic ci nie jest? Nie. Nawet motyle nie chcą się pobawić. Oddychaj głęboko, kochanie. Motylek! Żyję własnym życiem, słonko. Ale mam pomysł. Chodź. Wow, to będzie ekstra. Zaczynajmy! Tak jak motyl i wy możecie przejść metamorfozę. Dzięki odrobinie makijażu. Ale najważniejsze to zacząć od dobrej bazy. Wygląda świetnie. Pomyśl życzenie. Wyznaczcie górną krawędź skrzydła nad brwią, a dolne skrzydło na policzku. To samo z drugiej strony. Dociągnijcie do kącików oczu. Teraz zamalujcie brwi. Odrobina koloru nie zaszkodzi. Co za piękny pomarańcz. Nie zapomnijcie o powiekach. Teraz pokolorujcie resztę skrzydeł. Pięknie. Teraz dolna połowa. Dodajmy inny kolor, dobrze? Żółty pasuje do pomarańczowego. Idzie gładko. Teraz połączcie obydwa kolory. Super! Koniecznie podkreślcie kolory. Jak wspaniale zblendowane. Pora na kontury. To podkreśli wszystkie barwy. Już prawie koniec. Powoli, żeby mieć równe linie. Ostrożnie wokół oczu. Teraz wzdłuż brwi. Oto wzór, jaki ma powstać. Wszystko się pięknie zgra. A na dole? Podobny, ale nieco inny wzór. Ostrożnie. Teraz wypełnijcie. Trzymajcie pędzel we właściwy sposób. A teraz przedłużmy rogi. Z obu stron, pamiętacie? Teraz pora dorysować oczy, ale niezbyt mocno. Dodajmy brokat na powieki, bo w sumie czemu nie? Skrzydła jeszcze nie są gotowe. Dzięki tym liniom będą bardziej realistyczne. Jak u prawdziwego motyla. Nie muszą być przesadnie doskonałe. Tak będzie o wiele lepiej.
Potem dodajcie małe białe kropeczki. Można to zrobić pędzelkiem. I na górze. Kiedy skończycie, pora na piękne, długie rzęsy. Trzymajmy się tego pomarańczu. Nie zapominajmy o ustach. Hej, tam jest wolne miejsce. Może warto je wykorzystać. Skoro tak, to szyję też. Jak ładnie. To prosty, ale ładny detal. Widzicie pociągnięcia pędzla? To jak stada małych motylków. Wykorzystajcie różne kolory. Zakończymy projekt malując ramiona. Wow, co za metamorfoza! Mogłabym teraz odlecieć. Co za szczegóły zachwycające! Hej, jestem prawie tak piękna jak ty. Teraz ci się podobam? Uuu. Do zobaczenia. Wracaj tu! Proszę! Co za wielki motyl. A, moje włosy! Pomyliłam się.
Miałyśmy dobry pomysł z tym piknikiem. Czas na selfie. Uśmiech? Ale fajnie wyszło. Wow! Patrz tam! To helikopter! Widzisz, Ashley? O, ale czad? Tylko trochę wieje. Chyba leci w naszą stronę. Ach! Ha! Powinnaś siebie teraz widzieć. To chyba jakiś żart. Mnie się podoba. Nie przejmuj się, mam szczotkę. Och, dzięki. To chyba trochę potrwa. Ale nudy. Nareszcie moje włosy wyglądają normalnie. Mindy, obudź się. Trzymaj, dzięki. Dobra robota. Napijmy się czegoś. O nie, znowu ten helikopter. Wow! Muszę ochronić czymś moją fryzurę. Spokojnie, mam pewien pomysł. Potrzymam ci włosy, a ty się obracaj. Jeszcze trochę? Już prawie gotowe. Teraz zwinę je w kok i przytrzymam tą gumką do włosów. Wow! Podoba mi się ten nowy wygląd. No, nareszcie możemy się zrelaksować. O, o, znowu tu leci. On chyba robi to specjalnie. Ale tym razem nie popsuł mi fryzury. Mindy, jesteś genialna. Tak, wiem o tym. Jeszcze jedna fotka? Uśmiech.
Oczy same mi się zamykają. Ups. To nie odpręża. Rety, lepiej pójdę spać. O nie. Ktoś za mną idzie? Halo? Jest tam kto? Znam sztuki walki. Aaa! Nie zbliżaj się! O, rety, już jest na schodach. Muszę uciekać. O, ha? Zostaw mój klapek. To moja ulubiona para. Co teraz? Aaaa! Aaaa! O, rety, udało się. Uff, znów porażka. Mało brakowało. Hej, zapomniałam o tym. Ha! Jeśli chcę wyjść bez szwanku, to muszę zmienić wygląd. Nie, to nie są wąsy. To by było dziwne, co nie? Śmiało, od ucha do ucha. Teraz środek. Malujcie wzdłuż tych linii, co przedtem, już niedługo. Chcecie wiedzieć, co teraz? Tak, pora na kolory. To bardzo ładny błękit. Tak, pomalujcie cały nos. Ostrożnie przy malowaniu linii. Róbcie to powoli, jeśli musicie. Teraz pomalujcie dookoła brwi. Nie zapomnijcie o drugiej. Potem pozostała część czoła. I wzdłuż linii żuchwy. Ostrożnie, żeby nie wyjść poza linię. A teraz zamalujcie szyję. Oby wystarczyło wam kosmetyków. Uuu, pora na trochę czerwieni. Macie już wyznaczone linie. Ostrożnie, tu jest mało miejsca. Pięknie. A teraz w poprzek całej twarzy. Ups, przegapiłam. Co za wyszkolona ręka. Teraz malujemy dookoła oczu. Zamknijcie oko, żeby dobrze pomalować. A teraz drugie. Nie dotknijcie pędzelkiem oka. Zostało jeszcze trochę skóry. Ale nie wystarczy jej zamalować. Zgadniecie, co to takiego? Podpowiem wam. Są bardzo ostre i przerażają każdego, kto je widzi. Tak, zgadliście. To super ostre, straszne zęby. No cóż, wkrótce takie będą. Kiedy je namalujemy, te usta będą przerażające. Malujcie je starannie.
Tada! Brrr. I co? Jeszcze nie koniec? Zostało parę szczegółów. Ciemny kolor sprawi, że zęby będą lepiej widoczne. Poczekajcie na efekt końcowy. Nie zamalujcie na czarno zębów. Obrysujcie je dookoła. Potrzeba powolnych i ostrożnych pociągnięć. Jeszcze chwila. Już wygląda świetnie. Już, tak. Teraz pora na krew. Albo czerwoną farbę. Nie zostawcie ani kawałka skóry. No, ale co z włosami? Już wiem. Od razu lepiej. Już się boicie? Nie szkodzi, to miało być straszne. Gdzie ona jest? Minęła godzina. A. Ła! O, co jest? Tak? Nie, nie rób mi krzywdy. Już więcej cię nie przestraszę. O rety, wynoszę się stąd. Świetnie, więcej tu nie wracaj. Zadziałało jak zaklęcie.
I koniec! Nowa fryzura gotowa!
Ha? Co jest grane?
O, obudziłaś się?
Moje włosy! Coś ty zrobiła? Gdzie moja grzywka? To jakaś katastrofa! Muszę to szybko naprawić. Zaraz zobaczę, co mogę kupić. Aha! Właśnie o to mi chodziło. Zaraz będę wyglądała jak dawniej. Wow! Wspaniale! Jeszcze moja ulubiona opaska. Uff, a już się bałam, że to koniec. Na samą myśl włosy stają mi dęba.
Ma jak niedzielne popołudnie spędzone przy malowaniu. Tym razem wybrałyśmy piękne kolory. Róże, błękity i fiolety świetnie do siebie pasują. Co można jeszcze dodać? Uważaj, gdzie to trzymasz. Wybacz. Hmm, chyba już wiem. <gasps> Twój pędzel! Ups, przepraszam. Ugh. Zaraz. Ech, dobrze. Oby to było zmywalne. Uff, to było niechcące. Chwileczkę. Mam genialny pomysł. Chodź. Uff. Zabierz mnie z tego świata. Za pomocą makijażu. Najpierw trzeba zakryć brwi. A teraz pierwsze kształty. Mają być międzygalaktyczne. Na początku wygląda dość dziwacznie. U, co to? Najpierw nałóżcie bazę. To uwydatni kolory. Nawet na tym maluchu. Baza nałożona, można malować.
Wow, super! Żeby dodać głębi temu dużemu elementowi, dodajcie czarny cień. Potem jasny błękit. A z drugiej strony purpurę. Kluczem jest dobre blendowanie. Nieważne, ilu użyjecie kolorów. Obrysujcie planetę na biało. To ma być gruba kreska. Wygląda wspaniale. Kiedy skończycie, nałóżcie lekką warstwę bieli dookoła. Potem możecie nakładać błękit. Tylko zamknijcie oczy. Możecie też użyć fioletu. Uuu, co za przepiękny turkus. Podkreśli oczy. I neonowe farby. Nie zapominajmy o ustach. Pamiętacie tę planetę? Też zasługuje na cieniowanie. Biel i czerń do siebie pasują. To samo z tą planetą. Uuu, co za fiolet. Dodamy białe światło. Usta gotowe. Teraz żółty kolor na brodzie. O, co za piękna purpura. Czy te kolory do siebie pasują? Jeśli je dobrze zblendujecie, to na pewno. Potem skupcie się na szczegółach. Domalujcie różne obiekty. Rozwińcie skrzydła wyobraźni. W razie potrzeby dodajcie więcej kolorów. Im więcej miejsca, tym lepiej. Mamy do dyspozycji całą galaktykę. Na pewno nie zostawimy szyi. Nałóżcie produkt gąbką do makijażu. Znacznie łatwiej się zblenduje. Co wy na to? Jeszcze fryzura i zawojujecie świat. Przepięknie, prawda? To jak podróż w kosmosie, ale bez opuszczania Ziemi. O, wow! Jestem szczęśliwa! Malujemy dalej? Dobrze, na następnym obrazku... Annie! Przepraszam. Myślisz to, co ja?
Muszę się teraz skupić. To już ostatni. I naszyjnik gotowy. Nie mogę się doczekać, aż go założę. O nie. A, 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 psik! Od razu lepiej. Zaraz. Mój naszyjnik. O nie. A tak się starałam. Ach! Mindy, co się stało? Mój naszyjnik się rozleciał. I tylko tyle? Uff. Wow!
Au! Au! E, uwaga! Na koraliki! Dzięki za ostrzeżenie. Już czuję, jak mnie w krzyżu łupie. Sorki, mamo. Koraliki we włosach. Hmm. O co chodzi? Mam pomysł. Nie ruszaj się. Zrobię ci szybki warkoczyk. Musi być dość cienki. Przytrzymam końcówkę tą spinką i włożę na nią kilka koralików. Ostrożnie i powoli. Okej, teraz obrócę spinkę i nałożę koraliki na warkoczyk. O tak. Powinny się trzymać. Wow, ale ślicznie. Dzięki, mamo. Od teraz zawsze możesz robić mi fryzury. Chyba mam wstrząśnienie mózgu. Brrr, ale paskudna pogoda. O nie, moje włosy wyglądają tragicznie, ale wiem, jak temu zaradzić. Tu potrzebna będzie pomoc mojej suszarki. Dobrze jest mieć suche włosy. Od razu lepiej. Huh? Co to ma być? Na dół! Mam tego dość. Jak temu zaradzić? Aha! Użyję tych wałków. Kurczę, ale sztywne. Chyba muszę się z tym pogodzić. Chyba że... Nie, to nie jest najlepszy pomysł. Musi być jakieś rozwiązanie. Hmm, a gdyby tak użyć aloesu, to powinno zadziałać. Wycisnę trochę soku z aloesu na szczoteczkę do rzęs. Wystarczy odrobina. Właśnie tyle. Teraz przeczeszę nią niesforny kosmyk. Aloes zadziała świetnie jako maseczka do włosów i pomoże też w ich stylizacji. Ja swoje uczeszę w ten sposób. I tak samo po drugiej stronie. Wow, wygląda świetnie. Bardzo stylowo. Muszę zapamiętać to na następny raz.
Ech, czy te elementy do siebie pasują? Może trzeba je mocniej łączyć. Może być? A może to? Jeszcze gorzej. Mamo? Co? A może tak? Czy ja zwariowałam? A teraz? Co? To bez sensu. Au. Moje puzzle. Mogło mi się coś stać.
O, zaraz, zaraz, już mam. Stwórzmy razem stylizację. Przygotuję najpierw płótno. Weźmy się do dzieła. Zaczniemy od powiek. Jeśli liczycie na subtelność, to się przeliczyliście. Będzie bardzo jaskrawo, ludziska. Żółty kolor w kącikach oczu. Koniecznie wszystko blendujcie. Ekstra. Teraz uzupełnijcie różowym. To pięknie zespala kolory, prawda? A potem dokładnie to rozprowadźcie. Możecie nawet dociągnąć do brwi. Potem pomalujcie załamane powieki. Tak na całej długości. Potem turkus na dolnej powiece. Pamiętajcie, żeby solidnie blendować. Dbajcie, żeby produkt nie wpadł do oka. Uuu, jak pięknie błyszczy. Teraz dodajcie czarne kreski. I domalujcie małe skrzydełka. To trudne, więc się nie spieszcie. Czy to nie wygląda super? To jeszcze nic. Pamiętacie niesforne puzzle? Chyba wylądowały na waszej twarzy. Narysujcie je na czole. Całe szczęście, że idealnie do siebie pasują. Cierpliwości. Efekt będzie super. Teraz dookoła nosa i na drugą stronę twarzy. Nie zapomnijcie o brodzie. Super. Ha. O, o. A psik. Uff. Co dalej? He? Chyba jednak nie. A teraz? Całe szczęście. Pomalujcie miejsca bez puzli. Nie wychodźcie poza linię. To bywa trudne. Ważne, żeby nie przekroczyć linii. Tu jest o wiele łatwiej. Popatrzcie, ile miejsca na szyi. Te równe pociągnięcia są bardzo kojące. Teraz z tej strony. Nie zapomnijcie o tym miejscu. Drobne pociągnięcia będą w sam raz. Nie martwcie się, już kończymy. Mamy sporo skóry do zamalowania. Gąbeczka na ratunek. A teraz kolorowe akcenty. Wystarczy musnąć brzegi. Czarnym eyelinerem namalujemy kontury puzli. Ta część wymaga sporo cierpliwości. O żadnym nie zapomnijcie. Brakujący element potrafi zepsuć całe puzzle. Uwaga, malowanie kresek może łaskotać. Ale starajcie się nie poruszyć. Bądźcie nieruchomi. Już prawie koniec? Nie drgnijcie. To jest bardzo ważne. Poprawcie każdą linię. Oby nie zabrakło produktu. Macie sporo do pomalowania. Jeszcze kilka kresek.
Teraz dodamy biały kolor. Dzięki temu będą lepiej widoczne. Dodamy róż na usta, obrysujemy i pomalujemy. Kontrastujący róż będzie piękny. I co na koniec? Rzęsy dopełniają całości. Wygląda wspaniale. Dobierz jeszcze sukienkę. Wow, doskonale. Nie wierzę własnym oczom, mamo. Dzięki. Bliźniaczki! Co? Ups. Ważne, że się starasz. Nie trzyma się.
Ale jestem głodna. Cii, próbuję się skupić. Ha? Ale pycha. E, Mindy, wszystko w porządku? Zegar ci się tak spodobał? Mindy, juhu! Co z tobą? O, nic. Nieważne. Słuchajcie, to bardzo istotne. Mmm, wiem. Mam coś w plecaku. Zaraz sobie to przekąszę. Wow! Są cudowne! Co to ma? Różowy lukier, mój ulubiony. Niesłychane. Dość tego. Mindy, co to za jedzenie na lekcji? Myślałam, że pani nie zauważy. Tego pikniku? Proszę się skupić. Chciałam tylko pączka. O! Fryzura Sani podsunęła mi pewną myśl. To się musi udać. Wygląda i pachnie niesamowicie. Czy ja tu czuję pączki? Dziwne. Dała się nabrać. Zasłużyłam na coś dobrego. Wow! Sprytnie! Mogę jednego? Trzymaj. Wow, dzięki. Mmm, różowy lukier. Co to za hałasy? Ciekawa lekcja, proszę pani. O, no, dziękuję.
Chcielibyście wykorzystać tę stylizację? Napiszcie, jak wam poszło i koniecznie dodajcie coś od siebie. Widzieliście te odcinki? Zasubskrybujcie nasz kanał, żeby niczego nie przegapić.